Z tej strony Banan i będziemy dziś grać we Five Nights at Freddy's 1. Można to odebrać czy coś, by się zawiesiło.
Hello? Hello? Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats. I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Tu jest po prawej bateria. O, tak wygląda Five Nights at Freddy's.
It might be a good idea to check those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know. Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often. I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Trochę mi się zacina właśnie kamerka.
I also want to emphasize the importance of using your door lights.
Tutaj we FNAFie, o. Chica, Bonnie.
There are blind spots in your camera view.
To są trzy animatroniki?
Those blind spots happen to be right outside your doors.
What the
So if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door light.
Nie ma tego dziwaka. Nie ma go, nie ma go, nie ma go, nie ma go.
You might only have a few seconds to react.
Nawet mi się nie próbuj ruszyć z tego miejsca.
Not that you would be in any danger, of course. I'm not implying that.
Ty rudy cyganie.
Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time. The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
What the fuck?
I guess he doesn't like being watched. I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control. Talk to you soon.
Proszę, wyjdź z tego. Ja nie chcę siedzieć na kamerach ciągle, what the fuck. No, zawiesiło mi się tego gówno. Mogę wyjść. Pierwsza AM jest właśnie u mnie na laptopie, znaczy na kompie. Pierwsza AM, pierwsza. Co to? Ja pierwszy raz gram w tą grę. Dzisiaj ją ściągnąłem i od razu miałem, bo pierwsza noc jest bardzo łatwa, ale trzecia, druga już nie. Zarazem pierwsza AM. Muszę tu sprawdzić, czy tego pajaca nie ma. Tu. Nie macie? Nie macie, co nie? Nie macie.
Proszę, żeby cię nie było, bo ja cię nie lubię. Ty woskowy czubie. Ja cię nie lubię. Wiesz? Ja cię nie lubię. Druga AM jest. Jakbyście poszli. Do budy, cyganie. Haftam się trochę. Się boję. Dygam się. Ja się boję. Cześć! Foxy! Foxy! To jest Foxy! Foxy! Powiedz cześć. No powiedz. Nie powiedz, bo jesteś zbrzydki. Nie, nie, nie. Nie, proszę, nie. Druga AM jest, cygany. Jest druga AM, cygany. Nie róbcie mi tego. Będę się bardzo cieszył, jeśli mi tego nie zrobisz. Nie, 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 nie rób mi tego, nie rób mi tego, nie chcesz wiedzieć, jak ja bym się tak czuł. Nie, nie rób mi tego, nie zrobisz mi tego, nie? Jesteś tam? Nie, nie zrobisz mi tego. Nie zrobisz mi tego, nie. Spieprzaj, spieprzaj. Idź sobie. Muszę sobie. Już jumpscare. Bebeczka. 3, 2, 1, jumpscare. Nie, tam był. Żartuję. Po co ja te drzwi zamykam? Dobra, wyskocz na mnie, bo mnie wkurzasz. Ja już na te nie mogę wyjść. Piąta AM jest. Jest piąta AM. Czwarta, sorry, czwarta, czwarta. AM.
Proszę, proszę. Jak to na farcie przejdę, to będę się cieszył bardzo. Ale będzie dla was smutno, że bez jumpscarów, co nie? Nie rób mi tego. Nie! Nie! Szybciej 6 AM. Nie. Nie zrobisz mi! Jezu, jaki jumpscare. Jaki jumpscare, ja pierdzi. Foxy. Oto Foxy. Siemanko, głupku. Siemanko, Heniu. Co tam? Jak ja się przestraszyłem i słuchajcie, myślę... Dobra. Jak ja się przestraszyłem Foxy'ego, ja nie mogę. Dobra, słuchajcie. Jeśli wam się to podobało, napiszcie w komentarzu. Benny. To jest Bonnie. Ja pierdzielę, jaką on ma gałę. Bonnie. Bonnie. To jest Bonnie. Nasz przyjaciel Bonnie, a to Chica, Chicken Man. Dobra, jeśli wam się spodobało, napiszcie w komentarzach, zostawcie łapkę w górę. No i subskrybujcie mój kanał. Mogę też, jeszcze nie martwcie się, będę jeszcze nagrywał może dla was film gierki. Ale jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i cześć, do zobaczenia w ostatnim, do zobaczenia do ostatniego odcinku. Ja pierdzielę.